Hej mordeczki, dziś będzie odcinek specjalny, ale nie teraz, tylko dodam tak gdzieś za godzinę, dwie taki filmik. Będę miała gościa specjalnego, a dwóch nie, bo nie chce jej się <laughs> chyba. No i po prostu będę miała dzisiaj gościa specjalnego i to już parę dni po moich urodzinach i mam nową szmineczkę. I tak, dziś po prostu będę miała gościa. Powiem wam, że on jest super. Ogólnie youtuberem. Lepszy niż Rezi. No i ogólnie będę miała super gościa. Zobaczycie. I tak, na mojego Instagrama, pamiętajcie, DemorDax_TV. Wrzucę tam różne zdjęcia z nim. No i ogólnie z efektami też czasami. I pamiętajcie, w opisie tam dam wam nazwę ogólnie mojego Instagrama i mojego ogólnie Facebooka, żebyście i zadawajcie mi różne pytania na Q&A, bo też będę prowadziła pytania <laughs> chciałam już wam powiedzieć, z kim to chcę nagrywać. No to ogólnie, no zobaczymy się tam za 2 godzinki ten film, 3, 2, no ogólnie nie wiem, ale gdzieś do 4 godzin. To wam obiecuję, do wieczora. Tak, i no będzie z efektami jakby co. Dobra. To pa. I nie zapomnijcie dać lajka, ogólnie to obejrzeć całe, proszę. To z moim gościem. Proszę, obejrzyjcie, będzie beka. I ogólnie, no dobrze, to pa.